Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moim gościem jest pani Iwona Kienzler, wybitna pisarka, która ma na swoim koncie już ponad 60 książek opublikowanych przez wydawnictwo Bellona, ale nie wszystkie. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tematyce historyczno-miłosnej. Myślę, że Was ten temat zainteresuje. Skąd pomysł na to, żeby pisać książki o tematyce historyczno-miłosnej?
Historia zawsze była moją pasją. I stąd propozycja i zapytanie Bellony, czy mogłam coś napisać na ten temat, to przyjęła się z moim aplauzem, bo podaję historię, ale przez pryzmat romansu, przyjemniejszej formy i tak jak to widzi kobieta.
W takiej przyjemniejszej formie, zdecydowanie przyjemniejszej.
Bo to, że oni tam sobie wojowali, zdobywali różne tereny, to jest jedno, natomiast jaka była rola w tym kobiet?
Tak.
Bo zawsze była.
Dwie pani książki, na których będziemy się dzisiaj skupiać. Mąż wszystkich żon Stanisław August i Kobiety w życiu marszałka Piłsudskiego. Bardzo mnie ciekawi jedno właśnie podejście Stanisława Augusta do swoich kobiet.
To był jedyny w naszej historii król, który kobiety traktował w taki sposób, z tak dużą galanterią, który liczył się z ich zdaniem, liczył się z ich opiniami. Tak był po prostu ukształtowany i to był człowiek, który no, na króla może się tak do końca nie nadawał. On lepiej byłby może ministrem kultury, może... Ale kobiety traktował naprawdę w sposób wspaniały. Całe życie miał nadzieję przez wiele lat, że Katarzyna, z którą miał dziecko, w końcu zostanie jego żoną i przyjął ten tron polski tylko po to, żeby w pewien sposób być jakoś jej równy. Ona była carycą, on był królem, więc może...
Ale nigdy nie poślubił żadnej kobiety.
Nigdy nie poślubił żadnej kobiety.
Ten fakt, że on tak dbał o swoje kochanki, może być troszeczkę takim usprawiedliwieniem jego romansów.
Ja myślę, że chyba nie do końca.
Chyba nie do końca, prawda?
Chyba nie do końca, bo jednak caryca Katarzyna go już później nie chciała, to było ewidentne. On cały czas miał nadzieję, że jakoś im się w końcu ułoży. Ale miał inne panie, Lubomirską, tutaj jest na okładce. Była Izabela Czartoryska, była Sapieżanka i była ostatnia z nich Elżbieta Grabowska. O Elżbiecie Grabowskiej mówiło się Grabowska, Karabowska w Warszawie. Ilekroć ją zdradzał, ilekroć szedł na inne kobiety, to w końcu wracał do niej, kupował jej prezenty i ona to akceptowała.
Nie była wykształconą kobietą.
Nie było wykształconą, była prostą i jej maniery były takie no,
Bardzo niedworskie.
niedworskie. I to Warszawa cała miała jej za złe, i właśnie jemu, że z taką kobietą się zadał, bo te wszystkie poprzednie miały zupełnie inną pozycję i były no, z innej półki.
W przeciwieństwie. Marszałek Piłsudski brał ślub 4 razy, tak?
Tak.
Czy to świadczy, że bardziej się przywiązywał do swoich kobiet?
On był bardziej też takim, jeśli chodzi o zakończenie związków, to był bardziej dżentelmenem. Dla tych kobiet, które się z nim wiązały, on zawsze był tym ostatnim.
W dwóch przypadkach doszło do samobójstwa i jedno na pewno skończyło się tragicznie, natomiast co do pani doktorowej, to są pewne wątpliwości, bo tam były jeszcze historie, że być może chodziło o jakieś afery szpiegowskie, że to samobójstwo było aranżowane, ale jest prawdopodobne, że obydwa samobójstwa były po prostu w wyniku takiej tragicznej, nieszczęśliwej miłości.
I skończyło się tragicznie. To tak już na koniec zachęćmy wszystkich, żeby sięgnęli po lekturę.
To, co mogę powiedzieć o Stanisławie Auguście, to jest na pewno próba nie tyle wybielenia go, ile zdjęcia z niego odium zdrajcy, kogoś, kto miał wybór, a zdradził Polskę. To tak nie było do końca. Przeczytajcie Państwo, zobaczcie, że on tak naprawdę nie miał innego wyboru. Prusy były zbyt silne. Caryca Katarzyna, gdyby nie skorzystała z okazji, okazałaby się nie politykiem, nie mężem stanu, a nim była. Państwo sami możecie się ustosunkować do tego, co tu jest napisane. Natomiast w książce dotyczącej marszałka Piłsudskiego na pewno nowym elementem jest Jadwiga Burchardt. Ta sprawa wypłynęła dopiero na początku lat 90., więc polecam Państwu sprawdzenie tego i zobaczenie kobiecego punktu widzenia.
Cóż mogę powiedzieć? Życzę, żeby pióro było dla Pani lekkie.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo serdecznie.